Strefa Gimnastyczna.
Strefa gimnastyczna. Dzień dobry, witamy w strefie gimnastycznej
Aleksandra Szutenberg, Polsat Sport.
i Jarosław Kociszewski.
A z nami w studiu osoba, która o gimnastyce, a w zasadzie akrobatyce wie wszystko. Wieloletnia honorowa członkini F I G U, także od wielu, wielu lat pracująca w Polskim Związku Gimnastycznym, pani Wiesława Milewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, to może od razu sprostuję. Wieloletni działacz międzynarodowy, osiem lat w Europejskiej Unii Gimnastycznej i potem dwanaście lat w Międzynarodowej Federacji Gimnastycznej w Komitecie Technicznym Akrobatyki.
Czyli wie pani dokładnie wszystko, również od strony technicznej i rozmawiamy pierwszego dnia po pani powrocie z Mistrzostw Europy w Luksemburgu. To nie mogę nie zapytać. I jak?
Bardzo dobre wrażenie. Przede wszystkim po wielu latach pojechałam w roli sędziego z drużyną narodową, dlatego że z końcem tego roku zakończyłam działalność jako członek Komitetu Technicznego F I G, więc to z tej drugiej strony trochę inaczej wygląda, zupełnie inne emocje, ale na pewno bardzo pozytywne i bardzo przyjemnie, jeżeli możemy oglądać naszych zawodników prezentujących bardzo dobry poziom. Zawsze mieliśmy obawy, że świat nam i Europa ucieka. Teraz było super.
To spisał się najlepiej. Kogo pani wyróżniła? Chcielibyśmy trochę więcej o tych występach naszych reprezentantek i reprezentantów teraz opowiedzieć.
Tak w szczegółach. Przede wszystkim te dwa tygodnie to są dwie imprezy. Europejskie zawody grup wiekowych, czyli grupa wiekowa tak zwany pre-youth i dwanaście osiemnaście J. Mieliśmy w tych młodszych kategoriach cztery zespoły, dwie dwójki żeńskie i dwie trójki. Z każdej kategorii wiekowej w danej grupie wiekowej, a kategorii startowały po dwa zespoły, ale tylko jeden się kwalifikuje z ten z wyższym wynikiem do finału. I w każdej kategorii mieliśmy finalistów, więc to jest na pewno dla nas sukces przy mocnej konkurencji. No oczywiście w finale już może być zawsze wszystko, bo finały są od zera, ale możemy być dumni z naszych zawodników, bo startowali bardzo ładnie i bez żadnych wpadek. To jest najważniejsze, bo gimnastyka czasami niestety przynosi, że i gwiazdy potrafią mieć problemy w układach.
Wspomniała pani o tym, że odstawaliśmy od Europy. Nie od pani pierwszej tutaj to słyszymy.
Natomiast dobrze rozumiem, że ten dystans się zmniejsza i dlaczego, jeżeli rzeczywiście się nie mylę, z czego wynika to, że jesteśmy stosunkowo coraz lepsi?
Na pewno duża mobilizacja, duża praca, ale nie ukrywam, że akrobatyka opiera się na pracy klubowej, dlatego że jest to nadal niestety dyscyplina nieolimpijska, w związku z czym nie mamy centralnego systemu szkolenia, więc to wszystko się opiera na klubach, spoczywa na okręgach. To nas tak jakby trochę nie dyskredytuje, ale trzeba być zadowolonym z tego, co osiągamy, dlatego że topowe kraje, czyli Portugalia, Belgia, Niemcy, mówię w tej chwili o Europie, no nie mamy w tej chwili Rosjan czy Białorusinów, ale Ukraińcy trenują często dwa razy dziennie. Nasi zawodnicy, jak mają możliwość trenować pięć, cztery razy w tygodniu, to już jest dobrze.
Jak duża jest akrobatyka w Polsce? Czy jesteśmy w stanie mniej więcej oszacować albo podać konkretnie liczbę zawodniczek i zawodników trenujących i startujących w tej rywalizacji ogólnopolskiej?
Trudno mi jest w tej chwili tak jakby bez przekłamania podać liczby, jeśli chodzi o licencjonowanych zawodników, ale średnio na imprezach centralnych nie ma znaczenia, czy to jest w juniorze młodszym, czy w juniorach, czy seniorach. Na imprezach centralnych mamy około trzystu, czasami ponad trzystu uczestników. No wiadomo, akrobatyka jest dyscypliną zespołową, więc też i ta liczebność jest większa niż załóżmy w gimnastyce sportowej kobiet czy mężczyzn.
Powiedziała Pani o tym, że akrobatyka w Polsce opiera się na klubach. Czy to znaczy, że ona zależy od popularności tej dyscypliny, od tego, jak wiele dzieci zaczyna zabawę z gimnastyką, z akrobatyką, potem pnąc się po szczeblach sportowych i trafiając do, do sportu wyczynowego?
Na pewno im większa liczba dzieci trafi do klubów gimnastycznych, akrobatycznych, tym więcej możemy wykształcić zawodników, którzy później zostają w tym sporcie wyczynowym. Liczebność jest ważna, tyle że, no mówię, opierając się na klubach, to też mówię o tym, że jest uzależniona też od finansowania, jakie posiadają kluby, jakie posiadają warunki sprzętowe, czy w ogóle hale, bo gro naszych klubów akrobatycznych boryka się cały czas o dostępność hal, gdzie każdorazowo przed każdym treningiem sprzęt jest rozkładany i składany, bo nie, nie jest to jedyna dyscyplina w danym klubie. I to jest tak jakby taka bolączka chyba największa. Ponad sześćdziesiąt klubów zarejestrowanych w akrobatyce w P Z G, Nie wiem, czy pięć ma na stałe rozłożony sprzęt.
Mam wrażenie, że dostępność akrobatyki w Polsce jest całkiem spora, ale nie mam pewności, czy właśnie te kluby, klubiki, jakieś sekcje, które reklamują się akrobatyka, czy one są właśnie zrzeszone w Polskim Związku Gimnastycznym i czy to są takie miejsca, którym w pełni możemy ufać?
To też jest dobre pytanie i, i czasami, że tak powiem, możemy my mieć wątpliwości, ale na pewno kluby, które są rejestrowane w Polskim Związku Gimnastycznym, tak samo trenerzy zatrudniani w tych klubach są trenerami z reguły licencjonowanymi. Ale oczywiście jest klubów, klubików bazujących, nie wiem, na fitness i, i to nie zawsze ma wiele wspólnego z akrobatyką jako akrobatyką. Mogą się, że tak powiem, posiłkować czy reklamować zajęciami akrobatycznymi. Ale z drugiej strony na to patrząc, nasze kluby, które mamy zarejestrowane w P Z G, często prowadzą też grupy rekreacyjne, bo nie wszystkie dzieci dochodzą do wieku zawodniczego i sportu takiego już bardziej wyczynowego. To jest ta różnica, że gro klubów prowadzi zajęcia rekreacyjne, które często zamykają się w programach albo opierają o programy sportu powszechnego, czyli gimnastyki dla wszystkich, bo to są te, które pozwalają znaleźć, nie wiem, finansowanie w sporcie powszechnym.
I jak popularne są te rozwiązania, czy te kluby i programy w Polsce? O ilu dzieciach możemy mówić?
Też nie chcę, że tak powiem, zakłamać, ale wiem, że to było chyba z wszystkich klubów licencjonowanych w Polskim Związku największa liczba, która przystąpiła do programu Gimnastyki dla Wszystkich, to były kluby akrobatyczne.
Sama Pani też mówiła o wieloletniej działalności, czy w Europejskiej Unii Gimnastycznej, czy w Światowej Federacji Gimnastycznej. A czy Pani sama była kiedyś zawodniczką albo trenerką? A jeżeli tak, to co daje akrobatyka młodemu człowiekowi?
Byłam zawodniczką, byłam zawodniczką klubu D K S Targówek, niestety już nieistniejącego chyba od dwóch lat. Był to jeden z czołowych klubów w moich dziecięcych i młodzieżowych latach. Byłam górną w tak zwanych dwójkach mieszanych, czyli ćwiczyłam ze starszym, silniejszym, wyższym partnerem.
Co daje? Przede wszystkim właśnie praca zespołowa. To nie we wszystkich sportach. Tutaj jest bardzo duża zależność, musi być zaufanie, bo wszystkie elementy wykonywane w górze. Górna partnerka musi czuć pewność, bezpieczeństwo i ufać swoim partnerom, że zawsze ją po saltach, po ewolucjach złapią i bezpiecznie <laughs> sprowadzą z powrotem na matę, więc to na pewno jest to, co daje akrobatyka. No poza tym, że oczywiście sprawność, gibkość, ale tu też są elementy dynamiczne, więc wszechstronny rozwój. Zresztą obecnie wiem, że w wielu krajach trenerzy z akrobatyki zapraszani są do klubów hokejowych, piłkarskich, na treningi bramkarzy, na, głównie właśnie w celu przygotowania takiego ogólnosprawnościowego, nawet reprezentantów krajów tych drużyn.
Chciałbym odnieść się do Pani międzynarodowego doświadczenia. Patrząc na akrobatykę z perspektywy międzynarodowych organizacji, z perspektywy międzynarodowych zawodów, w jaki sposób zmieniałaby Pani polską akrobatykę, żeby dążyć do ideału? Jak ona powinna Pani zdaniem wyglądać?
W zasadzie, czy my musimy koniecznie coś zmieniać, może bardziej się dopasować, ale generalnie, tak jak powiedziałam, bo to pokazały nawet nasze ekipy na ostatnich zawodach, czyli wcześniej mówiłam o zawodach grup wiekowych, ale też przecież były Mistrzostwa Europy, ten drugi tydzień to Mistrzostwa Europy Senior Junior. Oczywiście tutaj nasi reprezentanci też w zasadzie we wszystkich kategoriach, w których startowaliśmy, weszli do finałów. I to pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku, tylko musi być właśnie większa możliwość w klubach, dostępność hal, godzin, bo, bo czasami to ogranicza pracę, nie kwestia chęci pracy przez trenerów czy zawodników, tylko możliwości. Tym bardziej, że w akrobatyce na pewno trudność sprawia to, że zawodnicy są w różnym wieku. Górny ma piętnaście lat, dolny czy tam średni w trójkach czy czwórkach osiemnaście dwadzieścia dwa, więc to już jest student, to jeszcze licealista i z różnych szkół w różnych programach. Więc nie wiem, indywidualny tok nauczania. Trudno mi jest powiedzieć, bo z kolei też w każdym klubie inaczej to jest rozwiązywane, bo w zależności od tego, jakie jest podejście dyrekcji szkoły czy danej administracji w sensie kuratorium, to trudno jest narzucać czy uzależniać od, nie wiem, systemu szkolnego w ogóle, edukacyjnego.
Z punktu widzenia międzynarodowego, co jest aktualnie bardziej popularne? Czy akrobatyka sportowa w sensie tego wyczynu i na przykład pod względem także liczby kibiców czy, czy uczestników, którzy w nich uczestniczą, Czy gimnastyka dla wszystkich i te właśnie festiwale robione dla wszystkich i niekoniecznie stojące na tak wysokim poziomie sportowym?
Przede wszystkim jest to zupełnie inna formuła. Akrobatyka, gimnastyka sportowa kobiet, mężczyzn, gimnastyka artystyczna czy trampolina. To wszystko są tak zwane współzawodnictwo, tak? A Gymnastic for All, gimnastyka dla wszystkich, to są eventy faktycznie dla wszystkich. Gimnastriada, która odbywa się co cztery lata. Ja raz byłam, tak, że tak powiem, gdzie mogłam obserwować uczestników. To są ludzie od przedszkola do seniora. Przyjeżdżają różne grupy. Pokazy są organizowane na stadionach i w halach. Także to są eventy, bo słyszałam, że swego czasu w Lizbonie dwadzieścia tysięcy uczestników. Ja nie mówię różnych innych, <laughs> że tak powiem, osób, które towarzyszą, bo przyjechały tylko pooglądać. To, to są olbrzymie imprezy. No i dla, powiedziałabym, nieograniczony przekrój wieku. Tam może każda grupa się zarejestrować, czy z klubu gimnastycznego, czy nawet z, z jakiegoś aerobiku, fitnessu.
Gimnastyka dla wszystkich w Polsce to jest projekt stosunkowo młody. Gymnastics for All w F I G U jest projektem zdecydowanie dłuższym. Czy my możemy się do tego porównywać? Czy to jest dokładnie to samo? Czy my jeszcze dążymy do tego, co jest w F I G U, a może wyznaczamy nowe trendy?
Faktycznie jest to u nas nowo rozwijana formuła. W zeszłym roku odbyła się trzecia bodajże edycja, czyli tak jakby zaczynamy. Formuła super. Na chwilę obecną opieramy się na młodzieży, dzieciach szkolnych. Tak jak mówiłam, Gymnastic for All w Światowej Federacji nie zamyka się tylko do młodzieży. Tam są też seniorzy i tak jakby no dowolność, grupy mogą być mieszane. To jak to się mówi, mama z córką też może pojechać, jeżeli bierze udział w jakichś grupach na pokazach i się zarejestrują, to też mogą wziąć udział.
A w jaki sposób popularyzować z pani perspektywy akrobatykę? Jak docierać do rodziców, do młodych ludzi, by przedstawiać akrobatykę jako coś ciekawego, rozwojowego, wykraczającego poza piłkę nożną? Z całym szacunkiem dla piłkarzy oczywiście.
Powiem tak, za moich czasów ja trafiłam do akrobatyki dzięki temu, że trenerka chodziła po szkołach i robiła selekcję. Przychodziła na zajęcia wychowania fizycznego na poziomie trzeciej, drugiej klasy podstawowej i wybierała dziewczynki, chłopców, które potem zachęcała do przyjścia do klubu i o ile mi pamięć nie myli, z grupy wybranej, czy to nawet były trzy grupy trzydziestoosobowe, po roku zostało nas dwadzieścia dziewczynek.
Obecnie dzięki social mediom, większej popularyzacji, z reguły dzieciaki same się zgłaszają do klubów. I na tyle mam kontakt z trenerami, że wiem, że czasami wręcz mówią, że nie są w stanie, bo nie mają siły przerobowej młodych trenerów. Przy, że tak powiem, braku możliwości tych salowo-sprzętowych, ta liczba jest ograniczona. Ile dzieci można przyjąć w godziwych warunkach, żeby nie robić z tego no, niebezpiecznych zajęć. No niestety gimnastyka wymaga sprzętu, przynajmniej jakichś podstawowych materacy, filców i znaczy tych rolek takich do pokrycia planszy.
Ale to by znaczyło, że również trzeba włożyć pracę w to, by przekonać decydentów, żeby przeznaczyli środki, żeby zaangażowali się w rozwój infrastruktury.
A to na pewno, bo często bazujemy na szkolnych salach i no trzeba, że tak powiem, je dzielić. No oczywiście to zależy od dyrekcji i też trudno się dziwić. No są inne dyscypliny, dyrektor musi między czymś często wybierać. Trudno odpowiadać <laughs> za decyzję wtedy, ale na pewno tam, gdzie jest akrobatyka, to jeżeli jeździmy po całej Polsce na zawody i też na bazie szkół gdzieś tam kluby są wspomagane organizacyjnie, odbywają się pokazy, zawsze są gratulacje, że to dzięki temu, że mamy akrobatykę, to ten pokaz może być wykorzystywany nie tylko na tych zawodach na otwarcie, ale przy różnych innych piknikach, eventach organizowanych w gminie, w sołectwie, gdziekolwiek, więc i są nasi zawodnicy, niekoniecznie ci najstarsi, czy, czy już tacy mocno zaangażowani. Czasami proste pokazy dziecięce są też super i bardzo dobrze odbierane przez publiczność.
Chciałabym jeszcze wrócić do wyczynu. Akrobatyka sportowa nie jest dyscypliną olimpijską. Czy są jakieś widoki na to, że dyscypliną olimpijską się stanie w bliższej lub dalszej przyszłości? To jedna część mojego pytania. A druga, akrobatyka sportowa jest na imprezie, która również odbywa się co cztery lata. Jest to The World Games, Igrzyska Dyscyplin Nieolimpijskich. Te najbliższe już niebawem, bo w sierpniu w Chengdu. I czy tam zobaczymy reprezentantów Polski? Czy to już wiadomo? A jeśli nie, to jak przebiegają kwalifikacje?
Kwalifikacje do The World Games z reguły są to poprzedzające Mistrzostwa Świata. Trochę się ten cykl zaburzył przez pandemię i tak jakby trochę było zawirowań. W tej chwili kwalifikacje to były ostatnie Mistrzostwa Świata, które odbywały się w zeszłym roku we wrześniu w Guimarães.
Mieliśmy tam dwójkę żeńską i dwójkę mieszaną. W dwójkach żeńskich jesteśmy niestety jako druga rezerwa. Z racji tego, że na World Gamesach startuje tylko sześć zespołów w danej kategorii, plus podział na kontynenty. Jest założenie, że z każdego kontynentu powinna być jakaś reprezentacja. Jeżeli nie było na przykład w tej kategorii, ale startowali, to mają prawo wyboru. To jest ciężko tak jakby w dwóch słowach wytłumaczyć. Także na chwilę obecną do Chin cały czas też nasza dwójka żeńska się szykuje, a dwójki mieszane niestety nie, bo to mówię, musiałyby być w tej pierwszej szóstce. Nie było tak dobrego wyniku, więc to, to dość ciężko. Przy konkurencji z całego świata to nie tak lekko.
A jakie są widoki na to, że akrobatyka sportowa stanie się dyscypliną olimpijską?
Tak, odkąd weszłam w działalność tą międzynarodową, cały czas o tym rozmawiamy, dyskutujemy. Ciągle słyszymy, że tak, że już niedługo i, i że cały czas F I G, odkąd się połączyliśmy, bo tak naprawdę wcześniej mieliśmy odrębną federację międzynarodową, więc to nas trochę dyskredytowało, dlatego że Komitet Olimpijski uznaje tylko jedną federację sportów gimnastycznych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym zapadła decyzja o połączeniu i tak faktycznie od dwudziestopięciolecie było w zeszłym roku, czyli od dwutysięcznego połączyliśmy się jako akrobatyka, weszła do F I G u. I teraz to są starania władz Międzynarodowej Federacji Gimnastycznej, tylko oparte jest to na przyznawanej kwocie miejsc, które są dzielone na te dyscypliny, które już są olimpijskie. Tak, żebyśmy my dostali tam, znaleźli się, to prawdopodobnie któraś z tych dyscyplin musiałaby nam coś uszczknąć, w sensie, nie wiem, dwa medale, czy żeby mogli wejść akrobaci, dlatego że no, z kolei polityka Komitetu Olimpijskiego jest taka, że nie może w nieskończoność rozszerzać samych igrzysk, wielkości, masywności tej imprezy, w związku z czym tutaj jest wszystko w głowie Światowej Federacji Gimnastycznej, żeby nam znaleźli miejsce wśród rodziny sportów gimnastycznych i nas wprowadzili.
To znaczy, że no tak, żeby akrobaci weszli, ktoś musi wypaść, więc zawsze jest to dla kogoś bolesne. Natomiast nam pozostaje życzyć akrobatom sukcesu, naszym akrobatom jak najlepszych wyników i jak najkrótszej pogoni i nadrabiania strat, również ze wsparciem w takim razie decydentów, którzy przecież na pewno bardzo chcą, tylko o tym nie wiedzą, żeby wszędzie były hale sportowe, więc trzeba Im o tym przypominać, co niniejszym czynimy. No i sukcesów może na którejś z Igrzysk Olimpijskich wreszcie.
Będziemy na to z pewnością czekać, aczkolwiek pewnie jeszcze wiele lat upłynie. No, trzymamy może kciuki za nasze reprezentantki, żeby z tej rezerwy póki co weszły do składu The World Games i tam będziemy mogły im kibicować, będziemy mogli im kibicować i je wspierać. Dziękujemy bardzo. Pani Wiesława Milewska była z nami w kolejnym podcaście gimnastycznym.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Strefa Gimnastyczna jest podcastem realizowanym przez Polski Związek Gimnastyczny z udziałem dotacji Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Gimnastyka dla Wszystkich. Realizacja Free Range Productions.